Jesteśmy stworzeni po to, żeby nosić Ducha Świętego i żeby w Duchu Świętym owocować czynami wiary, miłości, świadectwem chrześcijańskim. Potrzebujemy ciągle nowego napełnienia Duchem Świętym, ponieważ, jak mówi święty Paweł, jesteśmy naczyniami glinianymi, które noszą ten skarb. Drugi list do Koryntian. Naczynia gliniane na dodatek popękane, które przeciekają. Dlatego święty Paweł w innym miejscu mówi: napełniajcie się Duchem Świętym. Nie napełnijcie się raz, przy bierzmowaniu na przykład, ale napełniajcie się ciągle. Dzisiaj mamy Pięćdziesiątnicę, uroczystość zesłania Ducha Świętego. Zapraszam Was do wspólnej medytacji nad tajemnicą Ducha Świętego w naszym chrześcijańskim życiu.
Serdecznie witamy Was w telewizyjnej Lectio Divina w niedzielę Zesłania Ducha Świętego. Ksiądz Sławek Laskowski, ksiądz Józef Maciąg
Witamy serdecznie.
Witajcie.
i ksiądz Robert Muszyński. Dzisiaj zapraszamy Was do rozważania pierwszego czytania z dzisiejszej uroczystości, Dzieje Apostolskie, drugi rozdział, wersety od 1 do 11. Posłuchajmy tekstu. Kiedy nadszedł dzień Pięćdziesiątnicy, znajdowali się wszyscy razem na tym samym miejscu. Nagle dał się słyszeć z nieba szum, jakby uderzenie gwałtownego wichru, i napełnił cały dom, w którym przebywali. Ukazały się im też jakby języki ognia, które się rozdzielały i na każdym z nich spoczął jeden. I wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym i zaczęli mówić obcymi językami, tak jak im Duch pozwalał mówić. Przebywali wtedy w Jeruzalem pobożni Żydzi ze wszystkich narodów pod słońcem. Kiedy więc powstał ów szum, zbiegli się tłumnie i zdumieli, bo każdy słyszał, jak tamci przemawiali w jego własnym języku. Pełni zdumienia i podziwu mówili: czyż ci wszyscy, którzy przemawiają, nie są Galilejczykami? Jakżeż więc każdy z nas słyszy swój własny język ojczysty? Partowie i Medowie i Elamici i mieszkańcy Mezopotamii, Judei oraz Kapadocji, Pontu i Azji, Frygii oraz Pamfilii, Egiptu i tych części Libii, które leżą blisko Cyreny. I przybysze z Rzymu, Żydzi oraz prozelici, Kreteńczycy i Arabowie. Słyszymy ich głoszących w naszych językach wielkie dzieła Boże.
To oczekiwanie na obietnicę Ojca wreszcie się ziściło i wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym. W ogóle ciekawe takie sformułowanie, takie, co to znaczy zostać napełniony Duchem Świętym. Pierwsza rzecz, jaką słyszymy w języku polskim, no to, że coś było puste i coś zostało jakby wlane, no, wypełnione czymś nowym, czego nie było.
Człowiek został stworzony po to, żeby nosić w sobie Ducha Bożego. I spełnia się marzenie Boga od stworzenia świata, od początku historii, prawda?
Jak mówią, tak,
Spełnia się w dzień Pięćdziesiątnicy. To na to też warto zwrócić uwagę. 50 dni po świętach Paschy, naturalne święto rolnicze, powiedzmy, nabrało w historii zbawienia, w historii Izraela nowego sensu, stało się pamiątką nadania przymierza na Synaju, prawda? Gdzie był potężny głos trąby, gdzie był wicher, gromy, błyskawice, gdzie wstąpił w obłok na górze, na Świętej Górze Mojżesz, przebywał tam wobec Boga, otrzymał tablicę przymierza, prawda?
literę,
Jako dar dla ludu. A tutaj mamy wypełnienie tego, co było jako obietnica, jako zaczątek zawarte w święcie Pięćdziesiątnicy, mianowicie już nie kamienne prawo wyryte na tablicach, ale słowo żywe, słowo Ewangelii wypisane na tablicach ludzkich serc.
Palcem Ducha Świętego.
Palcem Bożym, którym jest Duch Święty działający w nas, który sprawia, że jesteśmy w stanie zrozumieć Słowo Boże i nim żyć, prawda?
tak. I tutaj widzimy apostołów, którzy byli właśnie przygotowani przez Jezusa Chrystusa. Ich naczynia były puste, jak określiłeś. Oni sami doświadczyli, że nie są w stanie żyć literą prawa, które było dane na Synaju, że prawo samo w sobie nie zbawia, że jest dobre. Ono poucza, informuje, koryguje, tak, ale doświadczyli, że nie są w stanie jego wypełnić.
Informuje nas, co jest dobre, a co złe, jakie mamy grzechy.
Na oczach Jezusa też bankrutowali, przecież ta cała piękna historia, ale właśnie po to, aby teraz, oczekując, zgodnie z też zapowiedzią Jezusa, otrzymać tę łaskę, dzięki której będą w stanie właśnie czynić to, o czym mówi dalej Słowo Boże, I to jest rzecz cudowna dla nas dziś także jest ta obietnica i żebyśmy ją rozumieli, że ona się może wypełnić tylko w człowieku, który właśnie, tak jak apostołowie, jest przygotowany na to zesłanie. Nie w sensie intelektualnym, tylko robił tę drogę z Jezusem Chrystusem bardzo poważnego nawrócenia, bardzo głębokiej kenozy, dzięki której człowiek właściwie, bym powiedział jeszcze tak, myślę, że to jest też wasze doświadczenie, z każdym rokiem jeszcze głębiej to nasze serce się otwiera, jeszcze głębiej jesteśmy, mamy te pragnienie, bo Pan Bóg w swoim miłosierdziu daje nam poznać właśnie tę naszą ludzką słabość, po to, abyśmy naprawdę jeszcze mocniej całym jestestwem pragnęli tej mocy, która pochodzi od Pana.
To piękna sprawa, bo wspominamy prawo nadane na Synaju, ale grzech był jeszcze wcześniej niż zostało dane to prawo i człowiek utracił Bożego Ducha, został nagi, więc odeszła od niego ta chwała Boża, którą był przeobleczony zaraz po grzechu pierworodnym. I tyle czasu było potrzeba. Mamy XIII wiek przed Chrystusem, kiedy człowiek dostaje to prawo, <laughs> które właśnie diagnozuje, na co jest chory. I kiedy w końcu ludzie przyznali się, zaczęli się przyznawać, że są chorzy. Wspominamy chrzest w Jordanie, którzy wyznawali swoje grzechy, zaczynali mówić, oczekujemy, nie?
Twoje grzechy? Tak.
I teraz pięknie, nie? Bo niedawno mówiliśmy o tym, że Jezus między uczniami to no, Duch Święty też między, Duch jest między wami, przez Niego.
Duch spoczął na Jezusie i był obecny z nimi w osobie Jezusa przez cały ten czas, kiedy Jezus był z nimi.
I bardzo mocno poczuli Jego brak, kiedy Pan Jezus odchodzi do nieba i mówi, przyjdę do was.
Nie zostawię was sierotami.
Ale mówi, moje odejście jest dla was dobre, ponieważ ja odejdę, Paraklet przyjdzie do was i będzie już nie wśród was czy z wami, ale w was. Głębiej i mocniej będzie sprawiał w pewien sposób doświadczenie mojej trwałej obecności z wami. Nie opuszczę was, prawda?
I dzięki błogosławiona.
Czyli ta pustka była dla nich.
Tak bym powiedział, to jest właśnie ten taki fenomen odkrycia tej tajemnicy życia duchowego, że dzięki tej pustce właśnie mamy to miejsce, gdzie ono się napełnia obecnością Pana Boga. Te naczynie gliniane musi być przygotowane i to jest ta właśnie te lata życia z Panem. Czytamy mistyków, każdy miał swój czas, nie? Święta Teresa mówi chyba o 12 latach nawet.
tego głębokiego oczekiwania, czy nawet tak, dokładnie.
18 lat była taka pusta, jak drewno.
Niesamowite, nie? Żebyśmy dobrze dzisiaj rozumieli to święto i tą drogę, którą Pan Bóg nas prowadzi. I wtedy zobaczymy, że dzięki Duchowi Świętemu, dopiero jak jesteśmy właśnie wszczepieni w to ciało Jezusa na nowo, bo Duch Święty teraz nas wszczepia, można tak powiedzieć, w to ciało Jezusa Chrystusa, zaczynamy działać w zamyśle Bożym. O tak bym to określił.
Moglibyśmy się zastanowić też nad celowością zstąpienia Ducha Świętego. Po co, prawda?
Tak.
Kościół prześladowany. Najpierw przez Żydów, potem także przez Rzymian jeszcze bardziej. Kościół wezwany do świadectwa, do głoszenia Ewangelii w warunkach prześladowania, prawda? Te ogniste języki, które się rozdzielają, języki Ducha Świętego, spoczywa każdy na każdym z obecnych, natychmiast nas odsyłają do daru mowy, prawda? Mową wzbogacasz język nasz. Po co otrzymuję Ducha Świętego? Żeby owocnie dawać świadectwo wiary słowem i życiem. Jeżeli jestem gotów, tak jak mówisz, dochowywać wierności Jezusowi w dobrej i złej doli, być Jego uczniem, wnikać w objawienie i dawać świadectwo, no to Duch Święty jest mi potrzebny właśnie do tych celów przede wszystkim. Nie?
Żeby głosić właśnie
Nie dla jakiegoś osobistego komfortu, rozumianego nie wiem jak, egoistycznie czy egocentrycznie, że to chodzi o moje jakieś zadowolenie, tylko o to, by Duch Święty pozwolił mi zobaczyć moje charyzmaty, czyli narzędzia do służenia innym, w jakie zostałem wyposażony przez Boga.
tego, tak, taki,
Duch Święty pozwala mi je odkryć i zacząć używać.
bo wszystko jest w kluczu jednym.
Prawda?
Ma to służyć tej misji, którą Jezus przygotował dla Kościoła. Mamy głosić wielkie dzieła Boże, czyli Jego miłość, można powiedzieć krótko kerygmat, innym zanosić tą dobrą nowinę i Duch Święty właśnie też w postaci ognia pokazuje nam też, że ogniem będziemy posoleni, jak mówi Jezus w Ewangelii, czyli właśnie Duchem Świętym, który nas uzdolni do tego, abyśmy, jak będzie pięknie w sekwencji, też słuchajcie się w słowa sekwencji dzisiaj, pokazuje, że no we wszystkim jest nam potrzebne, aby to, co czynimy i kim jesteśmy, było naprawdę Chrystusowe, nie tylko takie ludzkie, ale już służyło temu dziełu Bożemu, nie?
Przypominam sobie moje pierwsze doświadczenie otwarcia się na Ducha Świętego, jeszcze jako student Politechniki Lubelskiej, kiedy była pierwsza sesja i trzeba było zdawać egzaminy. I jak chodziłem dosłownie złamany, ale to w sensie dosłownym, nie, że te stresy, te napięcia, które miałem, zginały w pół. Z tych przeżyć i nerwów to nie mogłem się dobrze wyprostować, nie? Potem wiele różnych przegranych, gdzie ja po prostu nie chciałem robić tego, co moi koledzy i w tym moim towarzystwie <laughs> oddawać się tym różnym używkom, któreśmy używali. I wewnętrznie we mnie wszystko krzyczało, że ja tego nie chcę, ale nie miałem siły, żeby zrobić inaczej. W żaden sposób. I pamiętam, jak zamiast na Sylwestra, który miał być taki <laughs> huczny bardzo, <laughs> miesiąc wcześniej trafiłem do wspólnoty w duszpasterstwie akademickim i pierwszy raz usłyszałem o Chrystusie i otwierałem dla Niego moje życie, bo już nie mogłem więcej.
Huczne.
Byłem taki pusty kompletnie, bezsilny. I na Sylwestra byliśmy w Nałęczowie na tak zwanej oazie modlitwy.
Zakosztowałeś innego
I jak przyszedł Duch
Wina.
upojenia
Święty, to ja nie wiedziałem, co się ze mną dzieje, nie? Po prostu rzeczywiście <laughs> upojenie, nie? Radość potężna, ale potem bez.
bezalkoholowa.
Ale potem powrót do domu i owoce. Jak jest kolejna impreza i ja nie mogę w ogóle przełknąć nawet żadnego alkoholu i się zastanawiam, co się ze mną stało. Dopiero za którymś razem, za drugim czy trzecim zrozumiałem, że jestem wolnym człowiekiem. I jak zaczęło mnie prostować, nie? Kiedy przychodziła kolejna sesja, a ja w środku jestem taki, no wewnętrznie spokojny, nie?
Tak, i tak.
To były pierwsze takie doświadczenia. Dzisiaj z perspektywy 40 lat czy więcej, 40 lat, ja się patrzę na to, na 300 paru, to jakby mi to spowszedniało trochę, bo teraz mi się wydaje, <laughs> że to takie normalne.
Ja zapamiętałem z kolei moje doświadczenie w tej samej wspólnocie duszpasterstwa akademickiego w kościele przyszpitalnym, już jako duszpasterz akademicki, taki bardzo młody, nieopierzony ksiądz postawiony w grupie.
Jako duszpasterz to zadanie mnie przerastało jakoś, przynajmniej tak to widziałem wtedy. I kilkoro świeckich pomodliło się nade mną, nad prezbiterem, o odnowienie darów Ducha Świętego, o nowe wylanie darów Ducha Świętego, o uaktywnienie tego, co otrzymałem z chrztu, bierzmowania, święceń. I żadnych tam spektakularnych doświadczeń nie było. Była to modlitwa pełna pokoju, ale widzę z perspektywy czasu, że przyszło potężne uwolnienie od różnych lęków, kompleksów, takich zahamowań wewnętrznych, trudności różnego rodzaju, nawet fizyczne uzdrowienie, nie? Widzę, że owoce są. Nie? Duch Święty przychodzi na różne sposoby, jak Czesław Miłosz mówił w takim pięknym hymnie, który napisał: przychodzisz zginając albo nie zginając źdźbło trawy. Tym źdźbłem trawy jesteśmy my w naszej kruchości. Duch Święty przychodzi czasem w sposób taki odczuwalny, spektakularny nawet, jakby przyginając nas tym ciężarem chwały Bożej, wicher właśnie, potężne te doświadczenia nawet zmysłowe, które tu są opisane, a czasem nie zginając źdźbła trawy, ale przychodzi, prawda?
Wicher. Jak ogień, jakby ogień.
Tak, bo też przychodzi
Ogień przemienia wszystko, czego dotknie, w siebie samego, przemienia w ogień, prawda?
oczyszczający, tak,
Czyni nas ogniem Bożej miłości, nie?
tak, tak i właśnie oczyszcza to, co nieświętne, obmywa, można tak powiedzieć, też tym ogniem, czyni to nas bardziej Chrystusowymi, bardziej Bożymi ludźmi. To też tego doświadczyłem, co wy wszyscy mówicie o tym i też te konkretne moc do konkretnych postaw, które mogłem czynić. Z tym, że dodam, Duch Święty nie wszystko mi zabrał, tak bym powiedział, coś zostawił dla pokory, abym każdego dnia miał tą tęsknotę tej mocy, która od Pana pochodzi. I to jest też bardzo ważne, że to nie jest tak, że jesteś już taki mocarz, że po prostu nie ma żadnych w tobie felerów, tak nazwijmy to, grzesznych, ale Pan Bóg coś zostawia po to, aby to się naprawdę dokonywało ciągle pokornie, opierając się na Nim. Ale widzę, jakie te zasługa męstwa, ten odwaga, też lata też misji, to wszystko, co tam się działo, jak musiałem przekraczać te progi swojej niemocy, tylko dzięki Duchowi Świętemu mogłem to wszystko kontynuować, upokarzany z zewnątrz i wewnątrz, i swoimi słabościami, i prześladowaniami z zewnątrz. To wszystko była taka i jest do dzisiaj piękna historia, dzięki której właśnie, jak mówicie, Pan Bóg trzyma mnie w swoich rękach i dzięki czemu mogę też się trzymać Jego i starać się pokornie po prostu szukać naprawdę tego, co jest Jemu miłe i akceptując, że nie wszystko tam wychodzi tak, jakby się chciało też, ale właśnie dając się prowadzić Panu Bogu i nieraz takie małe rzeczy, nie, które pokazują Jego obecność. Chodziłem z wielkim problemem niedawno takim administracyjnym, nie? Boże, gdzie taki dokument zdobyć? Przychodzi pocztą, <laughs> wczoraj dokument otwieram, jest, proszę bardzo, proszę. <laughs>
Jeszcze o jedności, bo ten tekst dzisiaj mówi bardzo o jedności.
Pięćdziesiątnica, zesłanie Ducha Świętego jest odwróceniem dramatu wieży Babel, mówiąc krótko. Czytamy o tym dzisiejszej nocy w czuwaniu w Wigilii na zesłanie Ducha Świętego. O tym, jak ludzie, jak wspólnota ludzka, gdzie każdy szuka prestiżu, jakiejś władzy, własnej satysfakcji, wbrew woli Boga i Jego przykazaniom, ulega rozbiciu, przestajemy się rozumieć, zaczynamy ze sobą walczyć. Natomiast tutaj mamy odwrócenie tego negatywnego procesu, prawda, tej sytuacji grzechu, rozbicia jedności, kiedy są razem na tym samym miejscu, nie tylko fizycznie, ale właśnie głęboko zjednoczeni jako bracia i stajemy się zdolni we wszystkich językach świata głosić Ewangelię, słowo życia do wszystkich ludzi w taki sposób, że oni to rozumieją. To jest dar Ducha Świętego właśnie, nie? I ta jedność się poszerza, prawda? Odwiedzają nas bracia z Hiszpanii, bracia z Ukrainy i czujemy z nimi jedność, prawda? Jesteśmy w jednej rodzinie Chrystusa.
Chcemy Wam powiedzieć, że też od Was dostajemy takie świadectwa, że widzicie w nas <laughs> trzech taką jedność, która
Z czego się cieszymy, bo to jest właśnie taki, wiecie, bonus, który daje Duch Święty, tak bym powiedział, dla tych, którzy tego pragną i chcą. Docieramy się, wiecie, do tej jedności się dochodzi. To nie jest tak wszystko op. I dziękujemy też Panu Bogu za tę historię, dzięki którym widzimy brak jedności, ale jedność jest także szczerością, możemy rozmawiać, możemy sobie przebaczać i coraz głębiej być naprawdę, tak, Tusa.
w końcu nie szukać siebie, tylko Chrystusa. Jak go znajdujemy, zaczynamy być jedno.
Czego życzymy wam, bracia?
W liturgii jest jeszcze jeden symbol Ducha Świętego, o którym warto wspomnieć dwa słowa. Oprócz ognia woda, rosa Ducha Świętego, prawda?
A tak.
Druga modlitwa eucharystyczna, epikleza, czyli ta modlitwa o przemienienie chleba i wina.
Zaśpiew.
Przemień te dary rosą Ducha Świętego. Szkoda, że w polskim przekładzie to jest chwilowo zatarte, być może wróci w nowym, trzecim wydaniu mszału, ta rosa Ducha Świętego. To zrozumiałem działanie Ducha Świętego, jak stanąłem przed Siklawą w Tatrach, prawda? Potężna ściana wody z potężną siłą. Wystarczy zbliżyć się na parę kroków, ten właśnie huk, ten szum, prawda, słyszysz? Podchodzisz na kilka metrów, po chwili w sposób niezauważalny ona ciebie w sposób niesłychanie delikatny
Okrywa.
Orasza.
okrywa, pozwala oddychać, pozwala zaspokoić pragnienie, daje ci życie, prawda? Tak działa Duch Święty, potężny, a nieskończenie delikatny, dostosowujący się do naszej struktury, prawda? By w każdym rodzić inne owoce. To ojcowie Kościoła o tym mówią.
Amen.
Ksiądz Józef Maciąg, ksiądz Sławek Laskowski i ksiądz Robert.
Do zobaczenia.
Owocnych czuwań i owocnych dni w tym oczekiwaniu na Ducha i tej mocy, która z nim przychodzi.